W tym przykładzie, aby usprawnić działania, proponuję, żebyśmy na początek zapisali różnicę tych dwóch współrzędnych. Od współrzędnej x-owej punktu B odejmujemy współrzędną x-ową punktu A. Otrzymujemy działanie postaci 1 druga odjąć 1 trzecia. No tutaj mamy dwa ułamki o różnych mianownikach. Potrzebujemy wspólnego mianownika. Wspólnym mianownikiem jest liczba 6. To oznacza, że ten mianownik muszę pomnożyć przez 3, ten przez 2, więc tutaj też mnożę przez 3, a tutaj też przez 2. No i stąd mamy 3 odjąć 2, to się równa 1 szósta. Identycznie postąpimy z współrzędnymi y-owymi. Minus 1 to inaczej minus 3 trzecie. Stąd otrzymujemy minus 1 trzecią. No i teraz policzmy długość odcinka AB. To oznacza, że tą liczbę musimy podnieść do kwadratu i tą liczbę, ten ułamek musimy podnieść do kwadratu i całość chowamy pod pierwiastkiem kwadratowym. 1 szósta do kwadratu to jest 1 36. Minus 1 trzecia do kwadratu to 1 dziewiąta. Wspólny mianownik to 36. Czyli tą dziewiątkę musimy pomnożyć przez 4, tą jedynkę przez 4, stąd otrzymujemy 1 dodać 4, to się równa 5 36. No i teraz osobno liczymy pierwiastek kwadratowy z 5 i osobno pierwiastek kwadratowy z 36. Taka jest długość tego odcinka.